Cześć, przedstawimy teraz naszą liczbę zespoloną w postaci wykładniczej i trygonometrycznej i macie na górze dużo wzorów, z których będziemy korzystać. Potrzebujemy przede wszystkim na początek moduł Z i poznać kąt φ. I zaczynamy od modułu Z, nasza liczba oznaczona Z trzy. I mamy tutaj a plus b do kwadratu pod pierwiastkiem, czyli to będzie pierwiastek z jeden plus trzy, pierwiastek z czterech, czyli moduł Z równa się dwa. No i teraz w jaki sposób liczymy ten kąt? Najpierw liczymy cosinus phi, prawy górny róg macie wzór, czyli a jeden dzielone przez moduł z, jedna druga. I sinus phi będzie równe b, czyli pierwiastek z trzech przez dwa. To teraz sprawdzamy, dla jakiego kąta to będzie spełnione jednocześnie. Czyli mamy tak, cosinus jedna druga zaznaczamy sobie na naszym wykresie. Cosinus jedna druga, jak wiecie, to będzie sześćdziesiąt stopni, czyli pi trzecich. Oraz mamy tutaj też jedną drugą, czyli będzie trzy drugie pi plus pi szóstych. A teraz sinus phi, pierwiastek z trzech przez dwa ląduje nam tu i tu. I teraz zobaczcie, pokrywa nam się to w tym miejscu. Czyli wiemy już, że będziemy mieli nasze phi równe sześćdziesiąt stopni, czyli możemy sobie zapisać pi trzecich. Zapiszę Wam, że to jest sześćdziesiąt stopni, prawda? I teraz możemy już zacząć przedstawiać to w naszej pożądanej postaci, czyli trygonometryczna. Moduł z w nawiasie cosinus pi trzecich i plus i sinus pi trzecich. I jeszcze wykładnicza, to jest trygonometryczna, prawda? A teraz wykładnicza to będzie tak samo moduł i teraz e i pi trzecich. I to jest wykładnicza. I to wszystko.